Chcesz zdecydować, czego uczyć się online, a czego stacjonarnie?
I mieć elastyczny plan zajęć?
Na Uniwersytecie WSB Merito w Poznaniu to możliwe. Studiuj HiFlex na kierunku zarządzanie.
Jak chcesz i kiedy chcesz.
Studiuj HiFlex na WSB Merito w Poznaniu. Jedyne takie studia w Polsce. Zapisz się do 2 września i skorzystaj z promocji. Uniwersytet WSB Merito. Wcześniej Wyższa Szkoła Bankowa.
Szukasz nowego samochodu? Na Otomoto szybko i łatwo znajdziesz wiele ofert nowych samochodów w jednym miejscu. Na przykład Bike 5 już od 99 900 zł z 5-letnią gwarancją. Wejdź na bikeotomoto.pl.
Promocja na wybrane produkty. Pralka Bosch Serii 6, 9 kg. Najniższa cena z 30 dni przed obniżką to 1995 zł. Teraz za 1895. Taka oferta jeszcze tylko dzisiaj. Szczegóły w sklepach i na euro.com.pl.
Po reklamie.
To już prawie 18 i to najwyższy czas poznać najnowsze fakty w RMF FM.
A to wydanie faktów mają dla nas Anna Wachowska i Tomasz Weryński.
Zapraszamy.
Po katastrofie samolotu F-16 przed pokazami Airshow lotnisko w Radomiu wznawia operacje lotnicze.
Prosimy pasażerów o bieżące sprawdzanie statusu rejsu.
W faktach również głos kapitana.
Robert Lewandowski o powrocie do reprezentacji Polski.
A już za chwilę pierwsza powakacyjna popołudniowa rozmowa w RMF FM.
Gościem Grzegorza Sroczyńskiego będzie Adrian Zandberg, lider partii Razem. Lotnisko w Radomiu wznowiło działalność po czwartkowej katastrofie wojskowego samolotu F-16.
Maszyna